Hejka kochane mamuśki i wszyscy pozostali. Witam Was znowu <laughs> na mamuśkowym kanale. I dziś chciałabym Was serdecznie zaprosić do takiej nowej serii, którą sobie tak wymyśliłam w swojej głowie. Nowa seria filmików, a mianowicie kącik mamuśkowy. I tutaj będę przedstawiać takie gadżety, które sprawdziły się tak w życiu codziennym i takim właśnie typowym dla mam. Bo oczywiście wiadomo jest, że mamy dużo więcej myślą o swoich pociechach, o swoich ślicznych dzieciaczkach, no ale też my musimy troszeczkę pomyśleć, mamuśki, o sobie. I właśnie tak wymyśliłam sobie, że będę dla Was kręcić filmy o takiej tematyce i będę Wam właśnie, jak wcześniej Wam już powiedziałam, przedstawiać takie gadżety, które sądzę, że każdą mamę na pewno zainteresują. Będą związane trochę z kosmetykami, trochę z modą, trochę z gadżetami dla naszych pociech. No dużo, dużo takich rzeczy. Oczywiście zapraszam wszystkie inne mamuśki YouTube'owe do nakręcenia i do przyłączenia się do tej serii. Mam nadzieję, że pomysł Wam się też spodoba. I dzisiaj, nie przedłużając już, chciałam Wam przedstawić pierwszy mój taki jakby nabytek, pierwszy można powiedzieć gadżet, bo jak wiecie, każda mama, więc mamuśki, które mnie oglądają, to wiedzą, musi mieć torbę. No ale teraz tak, kiedy się pojawia dziecko, to ta torba musi przejść niezłą transformację. I można powiedzieć, że torby, które nosiłyśmy zawsze, można powiedzieć, że idą głęboko do szafy, bo przynajmniej w moim przypadku było tak, że zawsze nosiłam nieduże torebki, zwłaszcza że większe rzeczy mogłam sobie zapakować do samochodu i było mi po prostu dużo łatwiej mieć ze sobą mniejszą torebkę. No ale teraz jak jestem z Wiktorią, no to niestety wszystko muszę mieć na świeżo spakowane do dużo większej torby. I tutaj jest właśnie problem, bo torby są czasami te, które są właśnie sprzedawane w sklepach, one bardzo często nie pasują do naszego stylu, nie pasują do naszego stylu życia, nie pasują do tego, jakie chcemy mieć tam na przykład kieszonki, czy wygląd tej torebki, czy funkcjonalność w ogóle tej torebki. Wiele z Was mi pisało właśnie, że torebki są najczęściej ortalionowe, znaczy z takiego tworzywa jakby ortalionowego, bardziej takie sportowe i Wam się podobały zawsze moje torebki, których raptem mam dwie. Teraz właśnie dołączyła trzecia, taka typowo mamuśkowa torba.
No i rzeczywiście nie mogłabym sobie tak za bardzo jakby narzekać na tamte torby, ale zawsze coś było. Albo jedna była za mała, ale była lekka. Druga była za duża, ale była ciężka. Inna miała za dużo kieszonek, inna miała za mało. I to tak w kółko coś tam po prostu nie pasowało. I dziś właśnie jest to gadżet, właśnie torebka. Jak widzicie, z pięknym turkusowym tutaj przodem. I są to torebki, słuchajcie, z Beautiful Things. Są to torebki robione przez Kasię, która wykonuje je sama. Ona je sama szyje. Ja właśnie sobie z Kasią pisałam i te torebki, akurat ta, którą ja posiadam, też jest dostępna u Kasi na stronie. Oczywiście wszystkie potrzebne linki zostawię Wam na dole pod filmikiem, żebyście się mogli skontaktować z Kasią. I co jest fantastycznego w tych torbach? To jest fantastyczne, że Wy możecie napisać do Kasi i ona Wam zrobi torbę, jaką Wy sobie tylko wymarzycie. Czyli chodzi mi tutaj na przykład o kolor, o właśnie funkcjonalność torby, czyli o kieszonki. Ja tutaj właśnie zaraz Wam środek pokażę, ale jeszcze wcześniej Wam pokażę bardzo fajny też gadżet. Jak widzicie, ona tutaj z przodu ma dużą przednią kieszonkę i powiem Wam, że mi taka kieszonka bardzo, ale to bardzo jest potrzebna. Zresztą zgodzicie się ze mną zaraz, jak Wam powiem dlaczego. Wrzucamy do takiej torby dziecięcej a to butelkę, a to jakieś jedzenie, a to wodę, chusteczki, pampersy, ubranko na przebranie, niektóre z Was smoczki, gryzaki, zabawki, no co tam tylko po prostu mamuśki potrzebują do swoich pociech. I teraz tak, ważna rzecz. Ważne są dokumenty, ważne są pieniądze, ważny jest ogólnie portfel i ważny jest po prostu telefon. To są takie dwa najważniejsze gadżety, które zawsze muszą blisko nas być. I po prostu nie, żeby tego nie wrzucać do tej torby. I właśnie mi w jednej torbie brakowało tej kieszonki takiej przedniej, dlatego tutaj pisałam, że by mi się przyda taka kieszonka. Ona jest takim fajnym teroczkiem. I też co jest fajne, że ta torba, jak widzicie, ona jest bardzo taka elegancka i naprawdę każda może w swoim stylu zamówić. I tak, i tutaj w tej kieszonce właśnie sobie jest przecudowna w środku podszewka. Zobaczcie, jest takie groszki zielone.
Właśnie wrzucam sobie telefon, dokumenty, prawo jazdy i kluczyki od samochodu, jak i od domu, więc to jest bardzo przydatna rzecz i zwracajcie uwagę przy wyborze torby mamuśkowej, bo naprawdę się, <laughs> słuchajcie, sprawdza to. Tutaj dalej jest, zobaczcie, taka piękna kosmetyczka. I tutaj możemy sobie właśnie zapakować, która widzicie pasuje też kolorystycznie do torebki. I tutaj możemy sobie właśnie zapakować czy mokre chusteczki, czy pieluszki, żeby to wszystko się razem tak nie walało, że pieluszki z jedzeniem, no wiecie o co chodzi. I tego mi też brakowało właśnie w tych torbach, które ja posiadam. To jest świetne rozwiązanie. Ja właśnie czekałam, żeby nagrać dla Was filmik i czekałam z użyciem i zaraz się właśnie w nią będę przepakowywać. I tutaj sobie możemy wszystkie te higieniczne rzeczy ze sobą zabrać. Tak samo jak w podróż taką jakąś dłuższą. Jak wiecie, ja lubię podróżować z moją Wiktorią, wcale mi to w niczym nie przeszkadza. I też jej właśnie tu zabieram wtedy szampon, balsam, prawda, obcinaczki do paznokci. To wszystko sobie tutaj w tej pięknej kosmetyczce mi się mieści. I następną rzeczą, która jest, no mi się wydaje, że przecudowna w tej torbie, też zostałam zapytana przez Kasię, co bym chciała właśnie, znaczy jakie imię ma być, tak? No i oczywiście imię mojej córki, czyli Wiktoria. I jest to, słuchajcie, <laughs> to akurat tutaj w Stanach to jest w każdej torbie. Wiem, że wiele z Was mi pisało, że u Was nie w każdej torbie to jest, ale już w większości. I w torbie tej właśnie powinno się znaleźć, tej mamuśkowej, coś na przewijak, tak? <laughs> Kiedy nasze jeszcze dzieci robią do przysłowiowego pampersa, no to właśnie powinny być takie jakby materacyki, które rozkładamy na przewijaku, na którym, no, jak wiecie, czasami jest czysto, czasami nie. Nie wiadomo, jakie dziecko na tym leżało. Znaczy chodzi mi bardziej może nie to, że dziecko, no bo dzieci to raczej nic złego nie robią, ale wiecie, czasami ludzie po prostu brudzą, nie posprzątają po sobie i niestety no jest tam niehigienicznie. I tutaj ja piękny dostałam taki dla Wiktorii wiązany. On się prezentuje w ten sposób. Już Wam tutaj rozkładam. O, taki ładny materacyk. Ja chciałam właśnie w kolorach różowych, no bo mam dziewczynkę. <laughs> I ten ładny materacek właśnie sobie zabieramy, czy w podróż, czy no ja to przynajmniej, ja to zabieram codziennie, no bo codziennie jestem gdzieś z Wiktorią, czy to w sklepie, czy gdzieś jedziemy nawet na plac zabaw, to wtedy mam gdzie Wiktorię przywinąć. I o tyle to jest fajne, że to jest dość duże, że nie tylko tak jak ja w tych torbach miałam właśnie tylko i wyłącznie taki bardzo wąziutki i bardzo no, niezbyt długi ten materacyk, a ten nawet sobie mogę rozłożyć gdzieś na trawce, czy gdzieś właśnie, gdzie jestem w mieście. I to też możecie sobie właśnie zamówić. Tak, swoją taką matę możecie mieć z imieniem waszego dziecka. Tutaj właśnie mam też taki fajny gadżet, taka zapinka. Możecie sobie tutaj na przykład smoczek przyczepić, możecie sobie przyczepić klucze, o których Wam mówiłam, że są takie ważne, jeżeli nie chcecie trzymać w takiej kieszonce tutaj z przodu. I tutaj automatycznie jak jest ta jakby zawieszka, to tu jest taka kieszonka w środku. O, może tak Wam pokażę, taka kieszonka i możecie sobie to wrzucić, prawda? I klucze macie już w środku. Świetne rozwiązanie, nie musicie grzebać ręką. Tutaj oczywiście mam w środeczku na butelki i na jedzonko kieszonki. O, czekajcie. Tutaj właśnie w środeczku. No i oczywiście torba jest takiej średniej wielkości. Jest nie za duża i nie za mała. Wszystko się elegancko do niej mieści. I powiem, i Wam serdecznie polecam właśnie taką piękną, piękną torbę, która jest lekka też, bo ona jest naprawdę leciutka sama w sobie i takie torby muszą być leciutkie. Możecie sobie dobierać kolor, tak jak już mówiłam wcześniej, styl tej torby. U Kasi też znajdziecie nie tylko torby mamuśkowe, ale również torby właśnie takie bardziej eleganckie, kopertówki. Możecie też właśnie zamówić sobie takie kocyki z imieniem, z wagą, z godziną, kiedy dziecko się urodziło. <laughs> Mam nadzieję, że właśnie przypadnie Wam do gustu ten gadżet. Piszcie, jakie byście chciały widzieć na przykład rzeczy w tym kąciku mamuśkowym. Ja oczywiście będę Wam na bieżąco mówić, co u mnie się sprawdziło. I piszcie mi też, co u Was się sprawdziło, bo mnie to też zawsze ciekawi, zawsze mi bardzo ciekawe pomysły podpowiadacie i też z tego korzystam. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki. Pa!